Proaktywność to tytuł dzisiejszego wpisu Iwony i podejrzewam, że początek, taki prawdziwy początek dłuższej serii dotyczącej właśnie proaktywności. No ale to zobaczymy. Szczerze mówiąc, sam jeszcze nie patrzyłem na pozostałe kolejne wpisy, także będziemy wszyscy mieli niespodziankę. Co to jest ta proaktywność? No wczoraj padło to pytanie, mieliśmy sobie na nie odpowiedzieć. Każdy wie, jak sobie do tego tematu podszedł. No a dzisiaj Iwona trochę na ten temat pisze. Otóż proaktywność to jest takie działanie przed naszą właściwą aktywnością. I to jest działanie, które oczywiście musi być przez nas zainicjowane. My mamy na to wpływ. O ile sama aktywność bardzo często jest przez nas realizowana bezwiednie, bardzo często robimy chociażby, nie wiem, przerzucamy kanały w telewizorze, surfujemy po internecie, pijemy kolejne piwo, jemy kolejne ciastko. No jesteśmy aktywni, tak? Nieważne jaka to jest aktywność, no ale jest to aktywność. Natomiast proaktywność to jest takie coś jeszcze działanie przed naszą aktywnością, które może polegać chociażby na tym, że jeżeli treść, którą oglądamy w telewizji, uznamy, że ona nie jest dla nas wartościowa, to po prostu proaktywnie rezygnujemy z tej treści i wyłączamy telewizor. To może być proaktywne podejście do decyzji, że w tej chwili nie jestem głodny, albo teraz nie jest pora jedzenia, którą sobie założyłem i tego ciastka, którym tutaj sąsiad częstuje, jednak nie wezmę. Proaktywne również może być zrezygnowanie z tego, że ktoś przychodzi do pokoju i zaczyna z nami po prostu plotkować. Zabiera nasz czas na poruszanie spraw, które bardzo często nawet nas w ogóle osobiście nie dotyczą, ale przyjemnie się tak po prostu plotkuje. Plotkowanie to jest takie działanie w ogóle reaktywne, czyli ktoś przychodzi i rzuca jakiś bodziec, a my na niego odpowiadamy i zabieramy sobie czas. Proaktywność to jest tak naprawdę świadome wybieranie rzeczy, które nam służą. Świadome rezygnowanie z czegoś, co nam nie służy, świadome podejmowanie decyzji o konkretnym działaniu. Przykładowo wyłączam Facebooka, wyłączam komputer, wyłączam komórkę i zabieram się za pisanie pracy magisterskiej.
Albo e, odkładam na bok mm, chociażby telefon komórkowy, bo właśnie przyszło moje kochane dziecko i lepiej jest spędzić czas z dzieckiem, mieć wpływ na budowanie z nim relacji, na wspólne kształtowanie tego dziecka, na rozwój jego, na wspólne spędzanie z nim czasu, a nie w komórce przeglądanie kolejnych jakichś tam rzeczy. Proaktywność tak naprawdę sprowadza się bardzo często do pytania, czy to, co wybieram, faktycznie jest moje. Czy ja to chcę, czy ja to lubię, czy to buduje moje życie, czy przybliża mnie do sukcesu, który sobie założyłem, do życia, które sobie wymarzyłem, czy to jest, e, czy podejmowanie tych decyzji, które właśnie podejmuję, sprawia, że e, no, buduję swoje życie. No i w ogóle, czy ja faktycznie podejmuję te decyzje o danym działaniu, czy wprost przeciwnie, ktoś inny za mnie te decyzje podejmuje, chociażby, tak jak już powiedziałem, przykład, wchodząc do pokoju, w którym pracuję, rozpoczynając ze mną plotkowanie na zupełnie nieistotne, niezwiązane z moją pracą tematy. Zastanów się, jak to jest u Ciebie z tą proaktywnością. Jeszcze raz sobie odpowiedz na pytanie, co jest, co oznacza słowo proaktywność i czy świadomie często przed każdym działaniem podejmujesz tą decyzję o właśnie działaniu, czy może o zaniechaniu danego działania, czy może po prostu działasz odruchowo, działasz pod wpływem chwili, bez większego zastanowienia się, ewentualnie robisz coś, ale tylko dlatego, że właśnie ktoś przyszedł i ci powiedział, że to coś trzeba zrobić. Zastanów się nad tym wszystkim i do zobaczenia jutro.